Szanowni Państwo, projekt EnerGizerS, który otrzymał dofinansowanie w ramach polsko-norweskich projektów badawczych Polnor 2019, finansowanych przez fundusze norweskie za pośrednictwem Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, dobiega końca. Przez ponad 3 lata prowadziliśmy intensywne prace badawcze mające na celu rozwój technologii wykorzystania wspomaganych systemów geotermalnych, wykorzystujących nadkrytyczny dwutlenek węgla jako medium robocze. To innowacyjne rozwiązania, mające na celu z jednej strony wykorzystanie czystej i ekologicznej energii geotermalnej, z drugiej strony ograniczenie emisji dwutlenku węgla. To zatem połączenie dwóch bardzo ciekawych i przyszłościowych technologii: systemów EGS oraz sekwestracji dwutlenku węgla. Intensywna współpraca pomiędzy partnerami z Polski i Norwegii dostarczyła nam wielu nowych doświadczeń. Z jej efektami będziecie Państwo mogli się zapoznać już 5 marca podczas konferencji końcowej projektu EnerGizerS, która odbędzie się w Krakowie na Akademii Górniczo-Hutniczej w Auli Głównej. Serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w konferencji wszystkie zainteresowane osoby, w tym naukowców, przedsiębiorców, przedstawicieli administracji rządowej i samorządowej. Mamy ogromną nadzieję, że rezultaty prac badawczych finansowanych przez fundusze norweskie znajdą swoje odzwierciedlenie w przyszłych projektach energetycznych. Zachęcamy również do bieżącego śledzenia strony internetowej projektu. Bardzo dziękuję za uwagę.